Witam serdecznie. Często przychodząc do sklepu mamy problem z doborem tarcz do szlifierek kątowych. Jest ich na regałach coraz więcej, a my nie wiemy, którą wybrać. Dlatego postanowiłem dzisiaj zaprosić specjalistę z firmy Rodius, Pawła Wróblewskiego, który opowie nam bliżej o tarczach. Witam Cię, Pawle.
Cześć Darku, dzień dobry.
Paweł, co nam opowiesz o tarczach?
Chciałem przedstawić e, tarczę firmy Rodius i e, pokazać różnicę, jak tutaj je można najszybciej podzielić. Tarcze do cięcia, które są tego typu, oznaczone są kolorem złotym. Są to tarcze do cięcia stali nierdzewnej. Kolejną grupą tarcz będą tarcze do cięcia oznaczone kolorem niebieskim, przeznaczone do cięcia stali czarnej. Tarcze do cięcia oznaczone kolorem srebrnym, przeznaczone do cięcia aluminium oraz tarcze zielone przeznaczone do cięcia kamienia.
E, skupmy się na tej Waszej podstawowej linii, tej jedyneczce. E, czy tą tarczą mogę również ściąć e, stal czarną?
Jak najbardziej. Tarcza jest e, przystosowana do cięcia stali czarnej oraz do e, stali nierdzewnej. Natomiast jeżeli zaczniemy tutaj najpierw ciąć e, stal czarną, a potem wrócimy i będziemy chcieli ciąć stal nierdzewną, opiłki materiału od stali czarnej pozostaną na tarczy i mogą uszkodzić nam materiał nierdzewny i tam może zdarzyć się korozja. A więc jeżeli tarczę wykorzystamy już do stali czarnej, nie możemy wrócić i ciąć stali nierdzewnej.
E, jeszcze tutaj zauważyłem, że na Waszych tarczach są oznaczenia, macie jedną kropkę, dwie i trzy. Czy to kropki oznaczają yy, dłuższą żywotność tarczy?
E, tak. E, tarczę mamy w trzech liniach jakościowych. Linia alfa, gdzie e, mamy, oznaczona jest jedną kropką, linia pro oznaczona dwiema kropkami i e, linia top oznaczona trzema kropkami. Różnica jest tego typu, że przy linii alfa tarcza jest dedykowana do szlifierek podstawowych o mocy osiemset do dziewięciuset watów. Natomiast jeżeli dysponujemy mocniejszą szlifierką tysiąc pięćset watów, możemy wykorzystać tarczę z wyższej linii. Tarcze z wyższej linii e, też mają taką nowość, jest to HydroProtect, zabezpieczenie tarczy przed wilgocią. W tym momencie, jeżeli trzymamy tarczę w jakimś magazynie, garażu nieocieplonym, gdzie jest kontakt z wilgocią, ta tarcza nie nasiąka tak szybko wilgocią i będzie nam dłużej służyła.
Yy, następną linią yy, jest tarcza do szlifowania stali, betonu, aluminium.
Tak, są to te same kolory, a więc tarcza złota nadająca się do stali nierdzewnej lub też do stali czarnej, tarcza niebieska nadająca się do stali czarnej Srebrna do aluminium, zielona do kamienia. I w tych tarczach również analogicznie występują trzy linie alfa, pro i top, oznaczone kropkami, sugerujące nam moc i żywotność tarczy.
Bardzo często klienci przychodzą, szukają tarcz do szlifierek kątowych dysków listkowych i się zastanawiają, czy ten dysk listkowy też nadaje się do szlifowania drzewa.
Jak najbardziej. Dyski listkowe, tarcze tak zwane lamelkowe, nadają się do szlifowania stali czarnej, stali nierdzewnej oraz do szlifowania drewna. Natomiast przy szlifowaniu drewna dobrze jest mieć w szlifierce regulację obrotów. Możemy zmniejszyć w tym momencie obroty, nie będziemy tak palić drewna, bo mamy większą kontrolę nad materiałem oraz zachowamy dużo większą żywotność tarczy.
Tutaj jeszcze widzę taką tarczę, to jest taka ciekawostka, która jest ogólnie przeznaczona do cięcia i szlifowania. To jest, bo jak ktoś na przykład montażysta trochę chce podszlifować, pociąć, to chyba jest idealna, tak?
Tak, jest to jedyna taka tarcza na rynku, która jest przeznaczona do cięcia i do szlifowania. Jest ona grubości jeden przecinek dziewięć no to i dzięki temu cięcie będzie w miarę łatwe. Natomiast jest potrójnie zbrojona i można też podszlifować. W momencie, gdzie mm, mamy jakąś niewielką pracę do zrobienia, gdzie trzeba coś podciąć, podszlifować, zakładamy jedną tarczę, możemy uniknąć ciągłej zmiany tarczy i jedną tarczą możemy wykonać dwie prace jednocześnie.
Czyli ogólnie taki montażysta też powinien zwrócić uwagę, że najlepiej kupywać z trzema kropkami, bo będzie rzadziej wymieniał.
Tak.
Yy, Tutaj z taką ciekawostką yy, nową w Waszej ofercie jest tarcza sto dwadzieścia pięć razy zero przecinek sześć z wybrzuszeniem.
Tak.
Opowiedz mi o tej tarczy.
Jest to najcieńsza tarcza na rynku o grubości zero przecinek sześć milimetra. E, praktycznie jest cienka jak papier. E, dzięki temu mamy idealne cięcie stali nierdzewnej lub też e, czarnej. E, Kolejną korzyścią tej tarczy jest to, że jeżeli mamy szlifierkę słabszej mocy, możemy założyć tą tarczę. Ze względu na mniejszy opór tej tarczy e, będzie dużo lepsza jakość cięcia. Tarcza również jest w technologii HydroProtect zabezpieczeniem przed wilgocią.
Paweł. Paweł, mi się wydaje, że w skrócie wytłumaczyliśmy naszym widzom, na co powinni zwracać uwagę przychodząc do sklepu. Bardzo ładnie są oznaczone kolorystyką, także nikt nie powinien mieć też problemu z doborem Waszych tarcz. Także dziękuję Ci za przybycie do naszego programu i zapraszam do następnych odcinków.
Dziękuję również.
A Was zapraszam do następnych odcinków P P N.
Do widzenia.